Dzień dobry, witajcie. Dzisiaj odcinek, do którego przymierzaliśmy się od dość dawna, a to oznacza, że mamy zamiar przejechać się Waymo, czyli samojeżdżącym autem, autem autonomicznym, taksówką bez kierowcy, bo rzeczywiście kierowcy w środku nie ma, a kierownica kręci się sama. Wczoraj wieczorem Paweł dodatkowo otrzymał wiadomość od aplikacji Waymo, czy jesteśmy gotowi na naszą nową i wyjątkową przygodę, na nowe doświadczenie, więc z pewnością będzie wyjątkowo i jak to mówią, mamy tylko i wyłącznie jeden szat, jedno nagranie, więc zamawiamy auto. Aplikacja pokazuje nam, że pojazd może być już tutaj u nas za 6 minut, także Paweł, startuj.
Ale zanim jeszcze wybiorę tutaj Beverly Wilshire lokalizację, to zaznaczę i pokażę widzom, że tylko w tym białym obszarze można zamówić Waymo. Jeżeli byśmy wybrali adres poza białym obszarem, to zostanie nam to odrzucone na aplikacji. Także zamawiamy lokalizację, gdzie jesteśmy w białym obszarze. W tym przypadku jest tu Beverly Wilshire. Teraz pokazuję, OK, za 6 minut będzie do odebrania. Powinniśmy dojechać na miejsce 2:51 i pokazuje, że musimy dojść do Melrose Avenue, jedną minutę na piechotę, bo w tym miejscu będzie na nas auto czekało i koszt będzie 13 dolarów 79 centów.
Tak.
Także zamawiamy. OK. Czy to w ogóle przejdzie?
Okej.
OK, pisze your ride is booked.
Przejazd zamówiony. I jedzie nasz dyliżans. Pierwsze, co rzuca się w oczy, to oczywiście kamery, dlatego że każdy Waymo jest wyposażony aż w 29 kamer, co powoduje, że ma obraz 360 stopni ze wszystkich stron. Może pokażemy go chociaż troszkę, zanim wsiądziemy do środka.
Może pokażę, co?
Waymo jeździ jak do tej pory w San Francisco, w Los Angeles i w Phoenix. No i co mogę Wam powiedzieć jeszcze tutaj na wstępie?
To co?
O, pani na nas zatrąbiła, bo jej się nie podoba.
Odblokowuj drzwi.
Już odblokujemy. Ok. Pokażę Wam aplikację. Aplikacja pokazuje unlock, czyli musimy
Odblokować.
odblokować. Nie wiem, czy widać na kamerze, czy nie. Dajemy unlock. No i wysunęły się klamki, więc wsiadamy. Ja idę do przodu, Paweł do tyłu, także trzymajcie kciuki. Zobaczymy, co nas tutaj...
Hey there, the classical addiction.
Hey there, hello! Dzień dobry.
Dzień dobry, czy ktoś tu mówi po polsku? Okej, zapinamy pasy. Słuchajcie, moi drodzy, pierwsze co muszę Wam powiedzieć, że wszyscy muszą mieć obowiązkowo oczywiście zapięte pasy, a to dlatego, że jeśli ktoś pasów nie zapnie, to zaraz zadzwonią do nas z centrali, żeby nas upomnieć. I mogę tutaj jeszcze powiedzieć, Paweł, daj mi kamerę jeszcze szybciutko, że również nasz kierowca, pan Duch, ma zapięte pasy. I tutaj mam przycisk Start, Ride. Co, wciskam?
Nie, jeszcze pokażę tutaj, co z tyłu jest.
O, Paweł jeszcze Wam chce pokazać, co jest z tyłu.
Ok, z tyłu mamy tutaj wyświetlacz i
Paweł, przepraszam, że Ci przerwę. Jak będziesz mógł, to wyłącz muzykę. Chyba że się sama wyłączy, bo...
sama się wyłączy, to jest tylko wstęp.
Tak? Okej, dobra, dobra.
Z tego, co chciałem powiedzieć tutaj na wyświetlaczu, po wyskoczeniu, że zaczynamy, zatwierdzamy jazdę, tak naprawdę można powiedzieć. Będzie można sobie wybrać na przykład stację do słuchania muzyki. Jeżeli ktoś chciałby posłuchać sobie, to może połączyć się Bluetooth z swojego telefonu, no i będzie widać pewnie całą trasę, jaka jest do przejazdu. Także Kalifornijka, wciskaj.
Wciskam. Start ride.
Hello from Waymo. As we get going, give us 1 minute to cover a few riding tips.
O mamo! <laughs> Patrzcie na to.
This experience may feel futuristic, but the need to buckle up is the same as always.
Wow.
So keep your seatbelt fastened, please.
O rany.
If you're traveling with little ones or expecting, please see the seatback card for more information. We'll be driving, so please don't touch the steering wheel or pedals during your ride.
Szok, co? Szok. Co wam chciałam jeszcze powiedzieć? Czego nie powiedziałam przed, dlatego że przed, na zewnątrz, bo nie mieliśmy po prostu czasu.
We may use interior cameras to check on riders, improve our product, and more.
Auto stanęło całkowicie na środku ulicy.
But our microphones are only on when you're connected to rider support.
Pani na nas trąbiła, na nas, na auto, na to samo jeżdżące auto pani trąbiła.
So sing your heart out the interior. You can also use the app or tap your screen to speak to a rider support agent at any time.
Teraz drugi kierowca również stał i czekał, aż odjedziemy. Chciałam powiedzieć, że... Czujesz, jak rusza?
In the rare event of an emergency,
Tak.
Jak się zatrzymuje, jak rusza?
please keep your seatbelt fastened and remain in your unless there's an
Ale popatrz na pedała gazu, hamulca, nie ruszają się.
Nie, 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 nie ruszają się, nie.
urgent need to Rider support will connect with you and provide assistance. Finally, relax and thank you for riding
No to jedziemy na główną drogę.
Jedziemy na główną drogę, a
with us.
Ale
ja w międzyczasie jeszcze Wam powiem, co chciałam powiedzieć, że siedziba główna tej firmy Waymo to Mountain View, czyli Silicon Valley w Kalifornii, więc pewnie tutaj nikogo nie zaskoczę. No i druga rzecz jest taka, że sygnał z tych wszystkich kamer, które mogliście widzieć na zewnątrz, wokół auta, jest przesyłany do komputera na żywo, w czasie rzeczywistym, więc komputer decyduje, czy auto stoi, czy jedzie, kiedy rusza i tak dalej. I kolejna rzecz jest taka, że w czasie rzeczywistym również odczytywane są wszystkie światła, wszystkie obiekty, które auto spotyka na swej drodze. Także to Wam mogłam powiedzieć
Ale powiem Ci szczerze, że większego miałem stresu, ale jakoś się czuję komfortowo. Nie boję się, nie wiem czemu, może przez to, że tyle kamer.
Tak, tak, ale czuć, widzisz, jak siedzę, to ja czuję, że on na przykład skręca i cały czas zwracam uwagę na kierownicę.
Nie wolno dotykać, pamiętaj.
Tak, dobrze, że mówisz, kierownicy nie wolno dotykać. To było napisane, że nie wolno, nawet nie wolno się pokusić o dotykanie.
Tak.
A kolejną rzecz, którą Wam mogę powiedzieć, gdyby ktoś z Was się zastanawiał, czy ten Waymo kiedykolwiek miał bądź ma wypadki, to odpowiedź brzmi tak. 415 wypadków od 2019 roku, także no nie wiem, dużo, niedużo. I jeden incydent, kiedy pewien pan wskoczył na przednie siedzenie i próbował go po prostu ukraść, porwać, ale chciał oczywiście wcisnąć pedały gazu, chciał odjechać, nie dało się, a w zamian tego włączył się właśnie pracownik z centrali, który powiedział mu, że ma wysiąść z auta. Pan nie wysiadł, więc zadzwoniono po policję, przyjechała policja, no i po prostu...
Nie wiem, na którym ekranie będzie lepiej widać, ale tu jest pokazane wszystkie auta, które odczytuję w czasie rzeczywistym. Rozpoznaję całe skrzyżowanie, przed nami jest autobus, jest większy, jest taki duży kwadrat.
Jest taki duży kwadrat, tak.
Po drugiej stronie też, co skręca w prawo, jest autobus i wszystkie auta rozpoznaję. Nawet wyobraź sobie, że auta, które są za budynkiem, które nie widać po lewej stronie, też co jakiś czas widzę kwadrat, to są auta, które nadjeżdżają do skrzyżowania na głównej drodze.
Tak. Paweł, czy tu będzie musiał ustąpić pierwszeństwa?
No tak.
Nie ma strzałki, okej. Obserwujmy, zobaczymy.
Wiesz, ja się nie przejmuję, bo powiem Ci, że w razie wypadku najszybciej otrzymamy pomoc.
Tak.
27 kamer połączeni z centralą, 29, nawet tutaj jest pokazane, że można w każdej chwili przycisnąć, zapomniałem powiedzieć, przycisk support, także jak ktokolwiek chciałby porozmawiać z operatorem na żywo, to można w każdej chwili się połączyć, zadać jakieś pytania.
29.
Ktoś się będzie źle czuł, że ktoś ma zawał serca.
Okej, no i co? I teraz nie przejedziemy na tym świetle, nie zdążyliśmy. Natomiast mnie, jak już jesteśmy w takich sprawach przyszłościowych, rzuca się po przeciwnej stronie akurat w oczy robot, którego mogliście wiele razy widzieć na moich odcinkach. Kiedy wsiedliśmy do środka, można powiedzieć, że ta pani, ten komputer mówił kilka informacji, więc wspominał o dzieciach, więc tutaj dodam również, że o, jeszcze proszę, jaka piękna obklejona Tesla Cybertruck, mieni się na różne kolory. Pani wspominała, mówiła o dzieciach, że trzeba zadbać, muszą być zapięte pasy i tak dalej. Natomiast tutaj warto również wspomnieć, że gdybyśmy my chcieli zabrać ze sobą naszą Miję, to musiałaby mieć swój fotelik, czyli wtedy trzeba wziąć swój fotelik, nie ma wyposażenia, że na przykład w bagażniku jest fotelik dla dziecka, albo można go zamówić w aplikacji, nie ma czegoś takiego, także trzeba mieć swoje własne krzesełko. Tak, to.
Teraz zmieniło się, że 9 minut będziemy na miejscu.
Z tego, co widziałem na aplikacji, pokazywało, że będzie Santa Monica i chyba na Rodeo Drive do Wilshire.
Tak, tak. Mhm.
Także jedziemy.
Jedziemy.
Boisz się?
No nie, nie, myślałam, że będzie gorzej, ale też... O, jeszcze telefon dzwoni. Jeszcze zwracam uwagę w międzyczasie, bo na przykład pokaż Paweł, tutaj stoją ludzie na przejściu i widzę, jak pan patrzy na auto, na kamerę. O, druga pani też się uśmiechała.
Znowu jak skręcę, okay.
Tu pokazujemy, o, jak skręca. No i przejedziemy, tak?
Krawężnik, uważaj, krawężnik.
Okej, jesteśmy pod światło. Trzymaj, Paweł. Więc myślę, że jestem, jadę, to ja jestem.
Pokaż się, bo nie wierzymy, że ty jedziesz autonomicznym autem. Gdzie jest kierowca?
Nie ma, duch, kierowca duch.
Widmo.
Widzisz, zapomniałam, co miałam powiedzieć. Zapomniałam, co miałam powiedzieć. Przerwałeś mi i zapomniałam, co miałam powiedzieć. O, wiem, co mogę Wam powiedzieć, że mogą czterech pasażerów. Oprócz kierowcy ducha może być czterech pasażerów, czyli standardowo jak w każdym normalnym samochodzie. Jestem ja i trzy osoby z tyłu na tylnej kanapie. I teraz jak Pan patrzył na nas z przeciwnego pasa, to przypomniałam sobie, że właśnie miałam powiedzieć to, że jednak ludzie trochę zwracają uwagę, patrzą, ale nie jest to już taki, myślę, szał, jak było to na początku, no dlatego, że tak jak wspomniałam na początku, jeździ w trzech miastach, w USA jeździ tych aut dość sporo, także nie jest to jakaś taka mega, mega sensacja, bym powiedziała. Natomiast jedną rzecz, którą mogę zapytać moich widzów tutaj, słuchajcie, gdyby ktoś 10, 15, 20, 30 lat temu powiedział Wam, że po naszych ulicach będą jeździły auta autonomiczne, bez kierowcy, czy uwierzylibyście, że tak będzie? Wręcz nie do wiary, prawda? Nie do wiary.
Jetsonowie.
Jetsonowie, tak. No, tak, dokładnie tak.
Ale tak masz stres teraz, czy nie?
Nie, nie, już czuję się normalnie. Czuję się normalnie.
A ci powiem, że bardzo płynnie przyspiesza. Nie ma jakiegoś takiego, żeby przerywało. I kierownica, widzisz, tutaj popatrz, nawet mimo, że jedzie prosto, to też koryguje. Widzisz tutaj delikatnie, żeby trzymać się linii.
Mhm.
Na wyświetlaczu tutaj nawet ma rozrysowane, że rozpoznaje pas, że jest krawężnik, wysepka z palmami, jak widać. Dokładnie widać, jaka szeroka jest wysepka.
Tak, dokładnie widać. Mhm.
Także jak widać, kamery dobrze działają.
9 minut jeszcze będziemy jechać.
Tak.
9 minut będziemy jechać, więc <laughs> możemy podziwiać, co jest za nami. Jedziemy teraz, jesteśmy w ogóle w West Hollywood, no i tak jak zamówiliśmy, jedziemy do Beverly Hills, także teraz przejeżdżamy w stronę Beverly Hills. No i ciekawostka jest taka, bo my oczywiście, o, przyspieszył.
Zastanawialiśmy się, gdzie pojechać, żeby to było miejsce ciekawe, żeby właśnie mógł skręcić, miał jakąś trudność gdzieś przejechać, żeby musiał kogoś gdzieś ustąpić pierwszeństwa. I chcieliśmy jechać gdzieś na osiedla, na prawą stronę, ale się okazało, że tu jest właśnie granica, gdzie jest to szare pole, czyli w tą stronę na prawo Waymo w ogóle nie skręci na te, powiedzmy sobie, drogie, luksusowe osiedla, na drogie domy Beverly Hills Waymo niestety nie dojeżdża, więc wybraliśmy przeciwną stronę.
Tak.
Prawdopodobnie przejedziemy przez Rodeo Drive, tak?
Nie wiem.
Nie wiemy, ale stwierdziliśmy, że pojedziemy gdzieś w tamte rejony i wybraliśmy hotel The Beverly Wilshire, także tam się zatrzymamy.
Nie patrzyłem na aplikację.
Zobaczymy, czy się zatrzyma przed samym hotelem, czy będziemy musieli gdzieś dojść, bo to też różnie jest, także no zobaczymy.
Aha, jeszcze jedno na aplikacji pokazywało mi dzień wcześniej, jak sprawdzałem, że jak będziemy chcieli otworzyć drzwi, to dwa razy trzeba klamkę pociągnąć.
Mhm, tak.
Jak nie pociągniemy, to nie otworzy się. Co jeszcze z takich ciekawostek?
Nie wiem, nie pamiętam, nie wiem, czytaliśmy, interesowaliśmy się, bo byliśmy sami ciekawi.
Ale wiesz, są nawet bardziej bezpieczniejsze niż tak jak w nocy jechać Uberem, że można to zaznaczyć.
Tak, właśnie to chciałam powiedzieć, że widzę ogromny plus tego, że jeżeli ktoś na przykład dość mocno, o, mijamy kolejnego, ktoś mocno poimprezuje w weekend i na bani wraca, zamiast brać Ubera i ryzykować, że trafi się jakiś kierowca psychopata, no bo to mogę szczerze powiedzieć, bo różne sytuacje się zdarzają, to w tym jesteśmy z pewnością, moi drodzy, na pewno bezpieczni.
Tak.
I również spotkałam się z tym, że Amerykanie na przykład swoje dzieci, no jeszcze niepełnoletnie, ale na przykład nastolatki sami wysyłają do szkoły za pomocą właśnie tego Waymo gdzieś w San Francisco, w tamtych rejonach, także no, gdzie on tam chce zmienić pas? Także myślę, że dla ludzi po imprezie i dla na przykład dzieci, które same mają jeździć, w 100% jest to lepsze rozwiązanie niż branie Ubera, no bo wiemy, że na pewno bezpieczniej.
Mhm.
To jest moje zdanie. Natomiast teraz jeszcze jedna rzecz, jak już mówię o Uberze i ogólnie o taksówkach. Jak myślicie, drodzy widzowie, czy te auta to jest przyszłość, czy kiedyś wyeliminują zawód taksówkarza, czy nie będzie normalnych, tradycyjnych taksówek, czy nie będzie...
Idzie następnym. Tak, minęliśmy.
Następny jechał, tak.
Masz teraz.
Tu jest, jedziemy pod słońce, więc... No teraz jedzie na wprost, więc...
Masz Beverly Hills już napis.
Tak.
Chciał, spróbował, widzisz, próbował zmienić pas na prawy, żeby szybciej, ale jednak zrezygnował.
Tak. Mhm. Jesteśmy, moi drodzy, przed napisem Beverly Hills.
No i tak, bezpiecznie, spokojnie, bezpiecznie, tyle mogę powiedzieć, tak?
Tak.
O, zatrzyma się, o. Czuć, że hamuje.
Myślałem, że będę robił dziury w dywanikach, ale niestety nie.
Ale nie, ale nie. Z tyłu są szyby bardziej przyciemnione, prawda? U ciebie są ciemniejsze, tak, tak.
Tak, bardziej są przyciemnione, tak, tu.
To może będzie widać napis od twojej strony Beverly Hills, Paweł, bo od mojej widać strasznie słońce. A poza tym chciałam zauważyć, że jest szyba brudna. Pewnie nasi widzowie również zwrócą na to uwagę, że jest szyba z przodu brudna, ale jedziemy.
Tak, bardzo.
Jedziemy. Ale nie mam takiego jakiegoś poczucia, żeby ludzie się tak, wiesz, gapili na nas, że jedzie to, że to jest, tak jak powiedziałam wcześniej, jakaś mega, mega atrakcja. A nie, nie, już nie, już nie.
Tak. Jednak ciekawe, czy na rodeo będzie skręcał, czy nie.
Zobaczymy, czy skręci na rodeo. O, tam widziałam kolejny, no dużo ich jeździ. Tak.
Będzie skręcał na rodeo.
Tyk, tyk, słychać, tyk, tyk, więc skręca.
Teraz jest tak, kto zapłaci za mandat na czerwonym świetle?
Nie przejedzie na czerwonym.
Jaka jest reakcja policji, jak policjant zatrzyma za złamanie prawa?
Myślę, że nie reaguje.
Myślisz, że nie reaguje?
<laughs> Myślę, że nie. Ale powiem Wam szczerze, że miałam dziwne myśli, a czuję się, mam bardzo pozytywne odczucia. Ty też, Paweł?
Tak, tak.
Tak?
Nie, ja powiem Ci, że...
Bardzo pozytywnie, bardzo. Ja zawsze jestem taka...
Wiesz co, ja jeździłem tu więcej razy niż Ty, a...
Popatrz, popatrz, popatrz.
Wiesz, na czerwonym przejechał. O, nie wiedział, co zrobić.
Wow.
No, nie wiedział, co zrobić.
Nieładnie, nieładnie, autko, nieładnie.
No, troszkę zaszarpał. Tak go chwaliłem, że płynnie skręca.
Mhm. Nie wiedział, co, tak, nie wiedział, co zrobić, no.
Nie wiedział, co zrobić, już pojechać czy nie. Teraz nie jest, chyba nie możesz pokazać, fajnie jest rodeo, bo są świąteczne.
Tak, już mamy dekoracje świąteczne.
Dekoracja już nie jest pod słońcem.
Tak. Ale dzisiaj odcinek nie jest o rodeo, tylko jest o Waymo.
Widzisz, patrz jak koryguję.
Koryguję, tak.
No jeszcze nie jest dopracowane. Podejrzewam, że ten komputer wszystko się uczy, widzisz, w czasie rzeczywistym.
Tak.
Popatrz, ten tutaj osoba zajeżdża za blisko i próbuje go
Masz, Paweł, no. Tak, hamuje.
troszkę, żeby nie stuknąć się.
I czuć to, prawda? O, tak, tak.
Tak, czuć jak szarpie, tak. O, teraz.
No widzisz, nie wie co robić. Ten tutaj. O, hamuje.
I tak jeździ lepiej niż osoba, która się uczy jeździć. Chce zdać prawo jazdy.
Tak, to na pewno.
No ciekawy jestem naprawdę widzów komentarze, co myślą.
Tak. I popatrz, jak na wprost pokazuje to auto, które jest duże przed nami, bo to jest z naczepą, tak? Przewozi jakąś tą zwyżkę i popatrz, jak jest śmiesznie na ekranie.
Zwyżka, tak. I rozpoznaje, że jest przyczepa, tak.
I wszystkie, które podjeżdżają z boku, od razu widać.
Ja co mogę powiedzieć, dodać? Dla mnie wielki szacunek dla wszystkich ludzi, pracowników, inżynierów, programistów, wszystkich mechaników, w ogóle wszystko, żeby całe to złożyć w jedną całość, że w dzisiejszych czasach mamy możliwość doświadczyć takiej jazdy. No bo jakby nie powiedzieć, to jest to innowacja technologiczna, nie?
No ja też nie sprawdziliśmy, ile lat nad tym pracowali, ale...
No ale wiesz, samo połączenie, podejrzewam, że to też jest powód, dlaczego w dzisiejszych czasach tak cisną na to, żeby było 5G, 6G, połączenie internetu.
Okej, i popatrz, co on teraz próbuje zrobić.
Próbuję zmienić.
Stoimy bardzo blisko tej przyczepy, próbuje zmienić pas. No właśnie się zastanawiałam, czy będzie próbował to zrobić, czy nie. No bo nasz hotel jest tak naprawdę na wprost przed nami, gdzie my chcemy dojechać. Almost.
Almost to your drop-off.
No świetnie.
Check the app for walking directions. Don't forget your phone, keys, or bag.
Dziękuję, Krysiu, dziękuję.
For your safety, the doors will remain locked when we arrive. Pull the handle twice to exit. The first pull unlocks, the second opens the door.
Czemu skręca w lewo, nie prawo?
No właśnie, też się zastanawiam, co on tutaj robi, jak my chcemy jechać na wprost.
Może jest tak, że będziemy musieli minutę dojść, a nas wysadzi.
Może, jasne, zobaczymy. Albo się pomylił. Popatrz, a nie, nie pomylił się. Nie, myślałam, że to mu pokazuje następne skrzyżowanie. No zobaczymy. Ciekawe. Z pewnością, słuchajcie, jest to naprawdę ciekawe doświadczenie. No i myślę, że warto spróbować przynajmniej raz się przejechać takim...
Ja mogę Ci powiedzieć, że antyperspirant działa.
<laughs> Nie jest tak źle, nie jest tak źle, nie jest tak źle. Pokaż, mogę jeszcze wziąć na chwilę tu do przodu, zobaczymy, jak będzie skręcał. Natomiast widzicie, że już mamy dekoracje świąteczne. Tu znowu będzie trzeba ustąpić pierwszeństwa. O, chodź tu, pani kierownico.
Nie wiem, co zrobić.
No, nie wie, co zrobić. Na pomarańczowym.
Jedź, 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 jedź. Jedź, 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 jedź. Skręcaj, skręcaj. Ciekawe, jakby sobie radził na krętych drogach. O, tutaj jest, widzisz? Tutaj wysadza nas.
O! I to już?
No tak, pisała, że znalazłam.
You're here. Please make vehicle approaching.
Okej.
Okay. Widzisz, pisało, że znalazłam miejsce do wysiadki, że mamy minutę, żeby dojść.
Okej.
You're here. Please make sure it's clear before exiting.
Ok, mamy posprzątać, pasy odpiąć.
Okej. Mamy posprzątać, to sprzątamy. Odpinam pasy. Aplikacja nie pokazuje mi już tutaj nic. O, ludzie jednak jacyś na nas patrzą, zwracają uwagę.
Ok, wychodzimy.
Czy co, Paweł, dwa razy za klamkę?
Tak, dwa razy. Ja pociągnę.
Okej. O, i pani nas nagrywa.
Teraz zobaczcie z bliska, jak kręcą się kamery.
Ok, pożegnajmy się z Waymo. Zobacz na aplikacji, czy trzeba zaznaczyć.
Nie, jest one walk, ale popatrz, popatrz teraz, słuchajcie, popatrzcie, jakie to jest ciekawe. Ludzie przychodzą, robią zdjęcia, wszyscy.
Thank you for riding with us.
Thank you for riding. Co mogę powiedzieć, moi drodzy? Bye bye, Waymo. Jak to mówią, the future is here. <laughs> Witamy w przyszłości. <laughs>
Is that also Uber?
It's kind of Uber, yeah. I jesteśmy. Oczywiście do hotelu The Beverly Wilshire w ogóle nie dotarliśmy, a dlatego, że była to lokalizacja tylko i wyłącznie wybrana na potrzeby tego filmiku. Zaczepili nas również turyści na Rodeo Drive, którzy byli wręcz zafascynowani, zadawali bardzo dużo pytań. Pani nawet chciała namiary na kanał, żeby zobaczyć filmik, ale kiedy powiedziałam jej, że jest w języku polskim, to zrezygnowała.
Stwierdziła, że jednak za trudny język.
Za trudny język. Co mogę powiedzieć od siebie? Jestem na tak. Jestem na tak. Na początku byłam troszkę tak, wiecie, sceptycznie do tego nastawiona. Oczywiście zastanawiam się, czy rzeczywiście ludzkość potrzebuje aut autonomicznych, czy to już ten czas, czy to już nam jest to potrzebne, no bo wiadomo, że kiedyś tam w przyszłości pewnie jest nieuniknione, ale tak jak powiedziałam, jestem na tak. Nie sądzę, żebyśmy jakoś często z tego korzystali, no bo jakby nie patrzeć, trochę drogi biznes to jest. Natomiast myślę, że z pewnością przynajmniej jeszcze jeden raz się Waymo przejedziemy, dlatego że obiecaliśmy to naszej małej Mijuszce, która wręcz kiedy widzi Waymo gdzieś na ulicach, krzyczy, że ona też chce jechać.
Tak.
Kiedy usłyszała, że my dzisiaj będziemy nagrywać ten filmik, stwierdziła, że może nawet nie iść do przedszkola, więc obiecałam jej, <laughs> tak, obiecałam jej, Mija, przejedziesz się, przewieziemy cię na pewno, więc dotrzymam słowa.
Chciała fotelik w razie.
Natomiast wszystkich widzów proszę, napiszcie w komentarzu, co wy o tym myślicie, jakie są wasze odczucia, czy chcielibyście sami spróbować, zobaczyć, jak to jest. I na koniec oddaję głos memu małżonkowi, niech się wypowie, co o tym myśli, kilka słów męskim okiem, męskim głosem.
Męskim głosem.
Powiedz, co myślisz.
Ja myślę tak, że to jest bardzo dobra technologia na przyszłość, jeżeli chodzi o wprowadzenie bezpieczeństwa, moim zdaniem, dla kierowców długodystansowych, na przykład dla kierowców tirów czy autokarów. Ktoś jest przemęczony, ktoś się źle czuje, też nagle ktoś może stracić przytomność. I miałem taką okazję, kilka lat temu jechałem z Los Angeles do Chicago i w Nebrasce Kierowca tira usnął za kierownicą, zjeżdżał już na mój pas. Ja już zjechałem na pobocze, już zahaczałem praktycznie kamieniami. Trąbiłem, trąbiłem. Na szczęście udało się go obudzić i miał szczęście, że nie był w Colorado, tylko w Nebrasce, bo już była płaska droga, drugi odcinek, autostrada, także zaświecił mi tylko halogenami, podziękował, że można powiedzieć mu uratowałem życie i uważam, że to byłoby super, bo w razie takiej sytuacji taki system, nawet połączenie z centralą, że widzą, że coś takiego się dzieje, zatrzymałoby traka, dałoby awaryjne, zjechałoby na pobocze i wezwało pomoc przede wszystkim w takich stanach, gdzie jeszcze, mimo że jest 24 rok, to nie wszędzie niestety w Stanach jest sygnał telefonu na takich pustkowiach.
Płasko. To prawda, to prawda.
Także ja uważam, że bezpieczeństwo numer jeden i można byłoby to wprowadzić właśnie w różnych dziedzinach.
Bezpieczeństwo, bezpieczeństwo numer jeden. Tyle?
Takie jest moje zdanie. Tyle.
<laughs> Więc tym miłym akcentem kończymy dzisiejszy odcinek. Jeśli Wam się podobało, dajcie lajka, napiszcie komentarz. Jeśli chcecie więcej mojego męża w odcinkach, to również napiszcie to w komentarzu. Będzie mu z pewnością bardzo miło, natomiast ja, jak widzicie, zawsze czuję się trochę lepiej przed kamerą, kiedy on jest ze mną, także piszcie, dajcie lajki, dziękujemy za wspólnie spędzony czas i do zobaczenia w kolejnych vlogach. Pa, pa.
Pa, pa.